Tak jak wspomniałem, w projekcie Wydaj się książkę wydajemy według życzenia autora, zarówno w formie papierowej, jak i w formie cyfrowej e-booka. Tak też książka jest od razu przygotowywana. Ale pojawia się tutaj nowość, ponieważ na życzenie autora możemy przygotować jego książkę także w postaci audiobooka, gdzie albo lektor wyznaczony przez nas lub sam autor ma możliwość przeczytania swojej książki, a gotowy plik możemy wprowadzić do sprzedaży do sklepów cyfrowych albo nawet wyprodukować go na płycie i sprzedawać go fizycznie jako audiobook na płycie. Oczywiście przy podpisaniu umowy autor dostaje potem pieniądze na zasadzie licencji z trzech źródeł. Z, ze sprzedaży formy papierowej książki, ze sprzedaży cyfrowego e-booka, czyli książki w formacie P D F lub innych formatów związanych z nowoczesnymi mobilnymi czytnikami i smartfonami, a także w formie audiobooka, który też jest wprowadzany do sieci sklepów cyfrowych czy innych przenośnych, przez te sklepy przenośnych urządzeń do e, odsłuchu mm, książki. Myślę, że jest to forma bardzo nowoczesna i bardzo ciekawa. Możemy także w ramach promocji autora i jego książki założyć mu, kupić specjalną domenę, założyć mu specjalną stronę W W W, prosty portal, w którym znajduje się okładka książki, opis książki, notka o książce, w którym znajduje się recenzja książki, odnośnik, gdzie książkę można kupić i uwaga, nowość, możemy zrobić taką małą wideo konferencję, wideofilm, gdzie autor sam będzie mówił o swojej książce lub wyznaczony w jego imieniu redaktor, który będzie tę książkę promował, gdzie będzie rozmowa z autorem na temat, co chciał nam tą książką powiedzieć, do kogo kieruje tę książkę, kto je chciał, kogo chciałby widzieć jako odbiorcę swojej twórczości. Myślę, że to jest bardzo nowoczesna i bardzo ciekawa forma promocji książki, która powoli przebojem wchodzi na rynek nowoczesnej reklamy i marketingu książki.